Jesteśmy w kanadyjskiej prowincji Alberta. Granicę przekroczyliśmy kilkanaście minut temu i posuwamy się w kierunku północnym wzdłuż pasma gór Narodowego Parku Waterton Lake. Jeszcze dziś chcemy być w Calgary, a nie jest to daleko, zaledwie dwieście dwadzieścia kilometrów. Przez miasto nie będziemy przejeżdżać, bo milsze nam są widoki gór, lasów i jezior. Po zachodniej stronie Calgary z autostrady numer jeden widoczne są obiekty zimowych Igrzysk Olimpijskich z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I to one nas interesują. Faworytami na tych igrzyskach byli Rosjanie, zdobywając najwięcej medali, było aż dwadzieścia dziewięć, w tym jedenaście złotych, dziewięć srebrnych i dziewięć brązowych. Polacy nie wywalczyli żadnego medalu. Najlepsze dwa miejsca to piąte Grzegorza Filipowskiego w jeździe figurowej na lodzie i Erwiny Ryś. Piąte miejsce w łyżwiarstwie szybkim na trzy tysiące metrów. Z Calgary wklejam tylko zdjęcia, bo moja kamera przestała pracować. Jedyny obiekt, jaki pozostał na karcie mojej kamery, to jest ta tablica. W samym centrum miasteczka Jasper w sklepie z komputerami naprawili mi ją. Ale było już za późno na filmowanie i powrót do Calgary. Chcąc nadrobić stracony czas, szybko ruszyliśmy w dalszą drogę. Nocowaliśmy w małym górskim miasteczku Lake Louise, które znajduje się w Narodowym Parku Banff. Nazajutrz jesteśmy w zachodniej części prowincji Alberta i przejeżdżamy przez trzy inne narodowe parki: Kootenay, Yoho i Jasper. Wokół dech zapierające widoki. Zatrzymujemy się dość często, aby zrobić zdjęcia i filmować. Musimy jednak ograniczyć takie postoje, bo w Dawson City chcemy być za sześć dni, a odległość jest znaczna, bo ponad dwa tysiące czterysta kilometrów. Gdyby była to nieciekawa trasa, to bylibyśmy tam za dwa lub trzy dni, ale chcąc nie chcąc musimy robić dłuższe i krótsze postoje, dlatego zajmuje to dużo czasu. Odwiedzimy więc, e, tylko te obiekty, które są po drodze. Inne ominiemy, ale bez żalu, bo już planujemy następną wyprawę. Raz jeszcze w tę stronę.
Przepiękny narodowy park Banff nazywany jest perłą gór skalistych. Został powołany sto lat temu jako pierwszy w Kanadzie rezerwat przyrody. Cała nasza trasa przez Albertę wiedzie górami skalistymi. Są to góry potężne z licznymi żywymi lodowcami i szczytami wznoszącymi się ponad trzy i pół tysiąca metrów, z najwyższym Athabaska cztery tysiące sto pięćdziesiąt jeden metrów. Alberta to oprócz gór także porosłe bujną trawą bezleśne i bardzo żyzne prerie. Północna część prowincji to już nieprzebyta tajga z niedostępnymi terenami bagiennymi. Alberta zajmuje dwa razy większą powierzchnię niż Polska, a mieszkańców liczy ponad dziesięć razy mniej, czyli na jeden kilometr kwadratowy przypada około pięć osób. W Polsce ponad sto dwadzieścia. Czyli nie jest tu zbyt tłoczno. Zatem gdyby nie te zimowe temperatury, kto wie, czy przynajmniej jeden z nas nie rozważałby osiedlenia się tutaj, bo to i góry, i lasy, jeziora, i rzeki. Jeden z wielu lodowców w tych górach, który można dotknąć i po nim chodzić, a dowiezie cię tam mały autobus, lodowiec Athabaska. Jestem tu już po raz trzeci. Pierwszy raz byłem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Czoło tego lodowca znajdowało się około dziesięć metrów bliżej drogi i wznosiło się na wysokość około dwóch metrów. Wszędzie widać było głębokie szczeliny. Ze względów bezpieczeństwa nie wolno było wchodzić na te brudne garby lodu. Dziś nie skorzystaliśmy z busa, bo bilety na najbliższe kursy były już wyprzedane. Zrobiliśmy więc sobie pieszą wycieczkę, żeby dotknąć to czcigodne czoło, a potem dalej w drogę.
Również od tego topniejącego lodowca odpływa niewielki strumyk o nazwie Sunwapta, który zasilany innymi spływającymi z gór wodami roztopnymi łączy się z rzeką Athabaska w rejonie Sunwapta Falls. Narodowy Park Jasper jest najdalej na północ wysuniętym parkiem w górach skalistych. Jego środkiem, rzeźbiąc kaniony, płynie piękna, dzika rzeka Athabaska, która bierze swój początek na zboczach szczytów Mount Columbia i Mount King Edward.
No ty nie przeleciałeś tego?
Kolumbia Brytyjska. W obu prowincjach, Albercie i Kolumbii Brytyjskiej, nieniepokojone zwierzęta, szczególnie barybale, wywołują wśród turystów zrozumiałą sensację.
Bo nie będzie elektryki, to będziesz siedział.
Misie nic sobie nie robią z dwunożnych gapiów, no chyba że któryś spróbowałby się zbytnio spoufalać i przeszkadzać w poszukiwaniu przysmaków znajdujących się pod kamieniami. Jednak aż tak odważnych nie zauważyliśmy. My zresztą też wolimy nie sprawdzać misiowej cierpliwości.
Prawdę mówiąc, filmujemy i fotografujemy z jedną nogą na stopniach naszego pojazdu. Jest to niebezpieczne, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże. Ten baribal jest naprawdę blisko, zaledwie cztery metry od samochodu. Jesteśmy mniej więcej w tym miejscu na kempingu nad jeziorem François. Padało całą noc, a przy takiej zgniłej pogodzie z moim samopoczuciem nie jest najlepiej. Kemping opuściliśmy około dziesiątej rano i prawie cały dzień samochód prowadził Ludwik. Ja nie miałem ochoty na nic. Nawet nie tknąłem kamery. Naładowałem tylko baterię i wylegiwałem się, oglądając na laptopie wcześniej nagrane filmy. Kilka kilometrów przed miejscowością Bell deszczowe, brzydkie chmury pozostały gdzieś w tyle, odsłaniając słoneczko. Zajechaliśmy tutaj, aby zjeść porządny obiad, a widząc pole kempingowe, mimo wczesnej pory postanowiliśmy pozostać na noc. Niemal wszystkie te budynki to do wynajęcia ekskluzywne kotydże. Ośrodek ten otwarty jest przez cały rok, latem dla miłośników górskich wędrówek i wioślarzy, a zimą dla narciarzy. Wokół dużo kwiatów, wierzbownica, naparstnice i zawleczone z Europy złocienie właściwe, podobne do olbrzymich stokrotek. Dzień zapowiada się piękny, humory powróciły, a więc w drogę. Rzeka Irwin.
Ja, piękna. Ja, piękna rzeczka.
Do Yukonu pozostało około pięćset kilometrów. Będziemy ograniczać postoje, jeżeli nadal pogoda nam dopisze, to powinniśmy dojechać tam jeszcze dziś. Mama klępa i mały łoszak. Jakie piękne. Trochę za daleko, ale spróbuję je przybliżyć. Właściwie to pierwsze łosie, jakie widzimy w Kanadzie. Oj, biedny misio, potrącony przez ciężarowy samochód. Bardzo rzadko mijamy się z pędzącymi trokami, które jadą zbyt szybko i nie zwalniają, nawet jeśli widzą taką przeszkodę na drodze. O, tam jest niedźwiedź! Ludwik, Ludwik! Och, on śpi. Obudź się! Fotografuj niedźwiedzia! Miszka! Cholera, moja kamera znowu dostaje fiksację. Muszę ją wyczyścić. Widzisz go? Jest w krzakach. Cholera, no nie nagrywa. Kilkanaście minut później po wyczyszczeniu kamerę uruchomiłem.
Już tutaj w lesie. Tam są gdzieś niedźwiedzie, a ja mam jabłka. To pójdę zobaczę. Ja tu mam jabłka. Nusia, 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 niedźwiadki, niedźwiadki, niedźwiadki. Nusia, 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 mam tu jabłuszka dla was.
Cóż, nie powinno się dokarmiać zwierząt po drodze, ale jak inaczej mamy się odwdzięczyć misiowi za wyjście nam na spotkanie?
Chodźcie, niedźwiadki, chodźcie. Jabłuszka.
O, to była wyjątkowa sytuacja. Są ślady.
Gdzie wy jesteście, niedźwiadki? Hej, hej, hej.
O, nawet ciepła jeszcze kupa. O cholera, ma rozwolnienie, ale śmierdzi. Co on jadł? Chyba jakąś padlinę.
Co to jest z kamerą? Wszystko dobrze. A tu niedźwiedź był, wypłoszyłem go. Pójdziesz ty!
Na szczęście nie uszkodził kamery. Zgięty trochę trójnóg, ale zaraz go wyprostuję. O, tu jest ten psotnik. Ach, nie można mieć do niego pretensji. Jest to jego terytorium, a my dla niego jesteśmy tylko intruzami. W pięknej Kolumbii Brytyjskiej jesteśmy już drugi dzień. Jest to najbardziej na zachód wysunięta prowincja. Dalej to już Ocean Spokojny. I właśnie sąsiedztwo oceanu ma decydujący wpływ na klimat tej prowincji, który jest łagodniejszy niż w leżącej na tej samej szerokości geograficznej Albercie. Wynika to stąd, że góry skaliste i bliżej wybrzeża góry nadbrzeżne stanowią naturalną zaporę dla zimnego powietrza napływającego z północy.
No, tu jest Persius.
Tereny nizinne tworzą wąski pas nad Pacyfikiem.
Very small gas stations. W tym jednym budynku mieści się poczta, sklepik, bank. Był bank, no a w tej chwili nie ma. I restauracja. Tam jest wyjazd na autostradę. Nic nie ma z prawej. Musimy znaleźć bank do Yukonu. Pozostało ile jeszcze do Yukonu?
Uuu, nawet więcej.
Uuu, nawet więcej.
Nawet więcej.
W Yukonie dopiero jest bank. My nie mamy już pieniędzy kanadyjskich.
dwieście trzydzieści cztery kilometry
dwieście trzydzieści cztery kilometry do,
do, do Alaska Highway.
do Alaska Highway, tak?
Topniejące śniegi i lodowce w wyższych partiach gór wypełniają potoki, które zasilane licznymi dopływami zmieniają się w rwące rzeki.
I tam dopiero wymienimy pieniądze.
Wszystkie one uchodzą do Pacyfiku. Dla miłośników przyrody i podróżników, no a więc i dla nas, jest to bardzo atrakcyjny region. Częstym obrazkiem są zwierzęta przechodzące przez drogę, popasające obok dróg lub głębiej w gąszczu leśnym. Oprócz reniferów i karibu widzimy łosie i niedźwiedzie. Wiele pól kempingowych znajduje się nad jeziorami tych gór. Nic w tym dziwnego, bo można tu także uprawiać sporty i turystykę wodną, żeglarstwo, spływy kajakowe i kanu.
Bardziej wytrwałych kuszą górskie trasy turystyczne i wspinaczkowe, a zimą trasy narciarskie. Prowincja Kolumbia Brytyjska jest bogata. Oprócz dochodów z turystyki znaczący wpływ na jej budżet ma przemysł wydobywczy. Znajdują się tu bowiem bogate złoża węgla kamiennego, ropy naftowej i gazu, a także złota, srebra, ołowiu, cynku i miedzi. Prowincja ta jest trzy razy większa niż Polska, a zamieszkuje ją niecałe cztery i pół miliona ludzi. Na jeden kilometr kwadratowy przypada zatem cztery i pół osoby. Jest tu zatem jeszcze luźniej. Znowu spotkaliśmy baribala.
Yeah, from the south.
Myśleliśmy, że zniknie w leśnym gąszczu. On jednak postanowił pójść w naszym kierunku.
Yeah. Yeah, you can see animals here in British Columbia, in Yukon, but not in Alaska.
No, <laughs> yes, it's okay.
Chyba chce pokazać swoją odwagę, całkowicie nas ignorując. Sięgając do historii, należy pamiętać, że również i tu dotarła gorączka złota. Stało się tak za sprawą odkrycia tego kruszcu nad rzeką Fraser w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Wynikający stąd gwałtowny napływ ludności i konieczność rozbudowy administracji przyczyniły się do powstania prowincji w dzisiejszych granicach. Nastąpiło to w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w wyniku unii dwóch brytyjskich kolonii, wyspy Vancouver i Kolumbii Brytyjskiej. Pięć lat później włączone zostały do Konfederacji Kanady. Bye bye British Columbia! Dojechaliśmy do Yukonu.